Łajti ma kumpli, jak widzicie. Pewnie dał im cynk, że u Centuriona jest meta i że się można pożywić. No chodź, chodź, nie bój się. Nie bój się, przecież krzywdy nikt ci nie zrobi. Jak jesteś kumplem Łajtiego, jeden i drugi, no to przecież przyjaciele mojego przyjaciela są moimi przyjaciółmi. Prosta sprawa, nie? Szanowni panowie gołębiowie, nie bój się, nie bój się. Tylko pamiętajcie jedną rzecz, szanowni panowie gołębie. Królem parapetu jest Łajti. Tak przynajmniej subskrybenci kanału twierdzą. No i, i tyle. Łajtiego nie ma. Tyle. Dobra, chłopaki. Trzymajcie się. Życzę dobrego lotu. Tak to jakoś jest. Dzień upalny. Miejscowa inteligencja, jak widać, siedzi i deliberuje na tematy społeczne, a niech sobie ludzie siedzą jak za dawnych czasów przed domach, na ławeczkach, przy płotkach, na wsiach. Zanikła już ta tradycja, a ławeczki są zbutwiałe. Ja pokazuję karmniczek uzupełniony. Temperatura jest taka, jaka jest, dosyć duża. No i cóż, trochę lasu już było i niewykluczone, że jeszcze dzisiaj będzie. Także jeżeli będzie, to będzie również ciekawa pogadanka na ciekawy temat. Tak mniej więcej właśnie chciał się do Was zwrócić Centurion i pozdrowić Was serdecznie, życzyć dużo dobrego i powiedzieć Wam, że spokój i pokój na tym kanale dla Was i dla mnie. Bardzo dobra rzecz. Kanał dwa zero, powiem Wam, że jako katalizator, jako kloaka, czy wiadro, kubełek na śmieci pod zlewem bardzo dobrze działa, a ludzie, którzy, że tak powiem, tam się znajdują, no najprościej mówiąc, są wyjaśniani i to jest wszystko fajnie, także żadnych kwasów na kanale Centurion i to nas wszystkich cieszy. Oczywiście wszystkich tych, którzy lubią kanał Centurion. I tyle. Także cóż, pokażę Wam jeszcze to, co lubię pokazać, czyli to the sun, czyli słońce. Coś pięknego. I ta poświata błękitu. Kanał Centurion, stop.